Jeden z paneli dzisiejszego przedpołudnia, drugiego dnia kongresu, piątej edycji Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt dotyczył morskiej energetyki wiatrowej i właśnie o tym już teraz porozmawiam z Państwa i moim gościem. Wojciech Dąbrowski, prawnik, prezes zarządu P G E Polskiej Grupy Energetycznej, prezes zarządu Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych oraz prezes Rady Zarządzającej Polskiego Komitetu Energii Elektrycznej. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Morze Bałtyckie to dobre miejsce do tego, by rozwijać morską energetykę wiatrową?
Doskonałe.
Dlaczego?
<laughs> Ekonomiczna strefa Morza Bałtyckiego jest, ma bardzo dobre warunki do lokalizowania tam wiatraków morskich. Morze Bałtyckie jest, ma niezbyt duże zafalowanie, jest, nieźle tam wieje. Jeśli chodzi o geologię, także dno jest znacznie łatwiejsze aniżeli Morze Północne, które ma dużo skał. Jeśli chodzi o dno, czyli posadowienie wiatraków na Morzu Bałtyckim jest znacznie łatwiejsze aniżeli, aniżeli na Morzu Północnym, ale oczywiście jest to, jest to ogromna szansa dla, dla więc ta budowa będzie też ogromną szansą do zdobycia know-how dla polskich przedsiębiorstw, bo polskie przedsiębiorstwa dzisiaj są poddostawcami dla inwestorów na całym świecie, ale my jako polskie przedsiębiorstwa jeszcze nigdy nie przeprowadziliśmy budowy na Morzu Bałtyckim, więc to będzie, to jest ogromne wyzwanie dla nas, szczególnie dla spółek Skarbu Państwa, dla, dla, spółki, dla takiej spółki jak Polska Grupa Energetyczna, bo do dwa tysiące trzydziestego roku zamierzamy tam wybudować dwa i pół gigawata mocy w wiatrakach morskich. To dla porównania dla państwa, którzy na co dzień nie obcujecie z energetyką, to dzisiaj największa elektrownia na węgiel brunatny, największa elektrownia w Europie, która jest zlokalizowana w Bełchatowie, ma moc zainstalowaną pięć gigawatów, więc to będzie jak połowa takiej elektrowni w Bełchatowie. Ta budowa będzie też oczywiście szalenie kosztochłonnym przedsięwzięciem, bo ten pierwszy etap tylko, bo to pierwszy, mówimy o pierwszym etapie, czy dwa i pół gigawata, potem będzie jeszcze jeden gigawat. Będziemy także aplikowali o kolejne działki na Morzu Bałtyckim, aby dalej móc rozwijać się w tym obszarze jako Polska Grupa Energetyczna. Więc mówimy tutaj o trzydziestu miliardach złotych w pierwszym etapie. Naszym ważnym celem, który sobie postawiliśmy jako Polska Grupa Energetyczna, jest to, aby w tym wielkim procesie inwestycyjnym skorzystało jak najwięcej polskich przedsiębiorstw.
No właśnie, ale jak to z- zrobić? Co z tymi technologiami koniecznymi do tego, by wziąć udział w tym przedsięwzięciu, które, jak sam pan powiedział, jest ogromnym i kosztownym wyzwaniem?
Po pierwsze, rozpoczęliśmy dialog z potencjalnymi wykonawcami, usługodawcami, jeśli chodzi o polskie przedsiębiorstwa. Będziemy go kontynuowali. Niebawem, jak tylko skończy ten okres takiej twardej pandemii, zorganizujemy otwarte spotkanie, na które zaprosimy potencjalne firmy, które mog- będą mogły wziąć udział w tym procesie inwestycyjnym, bo jeśli chodzi o budowę farm na morzu, to szalenie ważne jest dobre przygotowanie inwestycji, tak żeby na morzu spędzić jak najkrótszy okres, bo budowa, zaangażowanie i statków, ludzi, ekipy na morzu jest znacznie droższa, niżeli budowa farm na lądzie, więc tutaj jakby generalnie powodzenie całego przedsięwzięcia w dużej mierze zależy od dobrego przygotowania inwestycji wcześniej, a, a czas realizacji musi być ściśle określony w harmonogramie. Więc zakładamy, dzisiaj polskie przedsiębiorstwa już pracują dla dużych przedsiębiorstw zagranicznych, realizują szereg prac na innych morzach i oceanach całego świata. Specjalizujemy się w okablowaniu, w konstrukcjach betonowych, stalowych, wyprowadzaniu mocy. Niestety nie produkujemy turbin w Polsce.
No właśnie.
No to jest... Tutaj trudno będzie przeskoczyć jakby technologicznie w krótkim czasie to, no, ten, jakby to ograniczenie. A turbina stanowi około pięćdziesiąt procent całej, całego wiatraka, jeśli chodzi o koszt.
To jak ten problem zamierzacie rozwiązać? Jeśli można to nazwać problemem.
Nie no, znaczy, no, problem jest o tyle, że po prostu no, trudno tutaj będzie skorzystać z local content, czyli z polskich przedsiębiorstw.
<laughs> Mhm. Po prostu. Mhm.
Dzisiaj, jeśli chodzi o producentów turbin, jest, jest to grupa ściśle krótka bardzo lista firm, które się w tym specjalizują. Oczywiście życzylibyśmy sobie, żeby któryś z tych producentów zlokalizował w Polsce fabrykę. No ale oczywiście nie od nas to zależy, przede wszystkim od tych przedsiębiorców. Chcielibyśmy, aby do takiego dużego przedsięwzięcia, jakie na Morzu Bałtyckim będzie realizowane, bo to nie tylko chodzi o Polskę, bo także Litwa, Estonia, Łotwa będą także na swoim, na, na, na w swojej strefie realizowały morską energetykę wiatrową, więc taka fabryka zlokalizowana w Polsce byłaby, byłaby z naszego, z naszego punktu widzenia gospodarczego i interesu polskiej gospodarki na pewno czymś bardzo pozytywnym, ale w, tym, w tych pozostałych obszarach liczymy na to, że polskie przedsiębiorstwa będą, będą brały czynny udział. My zachęcamy przedsiębiorców, żeby się do tego przygotowywali, budowali swoje kompetencje i skorzystały rzeczywiście na tym wielkim procesie inwestycyjnym. Wzięły udział w tym wielkim placu budowy, jakim będzie Morze Bałtyckie, bo to będzie wielki plac budowy przez najbliższe dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat.
To też będzie pole do rywalizacji największych inwestorów. Wspomniał pan właśnie o tych turbinach. Skoro kilka krajów będzie w tym brało udział.
To będzie pole do rywa- to będzie pole do, tak, to będzie pole do rywalizacji inwestorów, producentów turbin. Tu liczymy na to, że ta konkurencja spowoduje, że otrzymamy bardzo dobrą ofertę. Już jest ogromne zainteresowanie. To naprawdę To, na, to jest w ogóle inwestycje na Morzu Bałtyckim w przeciągu dwudziestu pięciu lat szacuje się, że będzie zainwest-, polskie przedsiębiorstwa zainwestują tam około sto czterdzieści miliardów złotych. Więc mówimy naprawdę o ogromnych kwotach. I dzisiaj, yy, tak jak wspomniałem, naszym zadaniem i celem, ale także yy, domniemywam, że yy, decydentów polskiego rządu, bo tutaj mamy ścisłą współpracę, jest to, aby umożliwić polskim przedsiębiorstwom jak najszerszy udział w tym, w tym całym procesie, żeby nie dochodziło do takich sytuacji patologicznych, jakich, do jakich mieliśmy, jakich, jakie oglądaliśmy w minionych latach, kiedy na przykład, jeśli wspomnieć na przykład sytuację związaną z budową autostrad, kiedy to właściwie polskie przedsiębiorstwa na tym w ogóle nie skorzystały, wręcz odwrotnie, zostały okradzione, a jakby firmowały budowę autostrad firmy zagraniczne, które przyjechały po prostu tutaj steczką. Myślę, że wyciągnęliśmy z tych złych doświadczeń też już pozytywne doświadczenia. Zostały zmienione przepisy kodeksu cywilnego, zostało zmienione prawo zamówień publicznych, które chroni, chroni polskich przedsiębiorców, chroni podwykonawców i dzisiaj staraniem naszym jest oczywiście jako polskiego przedsiębiorstwa, które jest już w procesie transformacji energetycznej, bo budowa morskich farm wiatrowych to będzie elementem całego tego wielkiego procesu, jakim jest transformacja energetyczna, energetyczna Polski, przed którą, której już jesteśmy w trakcie. Już, już to, z tej drogi już nie możemy zawrócić.
To się już dzieje po prostu.
To się już dzieje, z tego już nie zawrócimy.
Mhm.
To, to że odchodzimy od węgla, jest już, już dzisiaj oczywistością, yy, że musimy po prostu odejść od węgla. Zmusza nas do tego, zmusza nas do tego yy, jakby yy, sytuacja, jakby otoczenie gospodarcze, ale także ich i potrzeby naszych klientów, bo prowadzimy badania odbioru naszej, naszej działalności przez naszych klientów i nasi klienci dzisiaj oczekują oczywiście ekologicznego, ekologicznej energii wyprodukowanej w ekologicznych źródłach, które podniesie komfort życia nas wszystkich, jakby spowoduje, że otoczenie, powietrze będzie czystsze.
Czystsze. Mhm.
Także w procesie transformacji jesteśmy, a energetyka morska jest jednym z bardzo ważnych elementów tej całej transformacji. My dzisiaj jako Polska Grupa Energetyczna jesteśmy w trakcie transformacji polskiego ciepłownictwa, jesteśmy największym producentem ciepła w Polsce. Zamieniamy nasze źródła węglowe na źródła gazowe, bo z elektrociepłowniami jest tak, że jeśli chodzi w ogóle o O Z E, czyli energetykę wiatrową, no to oczywiście kiedy wieje wiatr, to mamy energię. Jeśli chodzi o ciepłownictwo, musimy mieć pewność, że w momencie, kiedy klienci potrzebują ciepła, czyli po prostu kiedy jest zimno, to możemy, to możemy je dostarczyć.
To je dostarczamy. Mhm.
Dlatego jeśli chodzi o ciepłownictwo, to z węgla wychodzimy w gaz, bo jednostki zasilone gazem są znacznie bardziej elastyczne, można je nimi sterować według, do, dokładnie według potrzeb, według potrzeb klientów. A jeśli chodzi o przyszłość sterowania energią z odnawialnych źródeł energii, bo też kwestia jest fotowoltaiki, farm wiat-, farm wiatrowych na lądzie.
No, różne są te źródła, oczywiście. Mhm.
Tutaj przyszłością jest magazynowanie energii, właśnie magazynowanie energii z O Z E. W tych projektach także jesteśmy. Złożyliśmy do Unii Europejskiej taki duży projekt na bardzo duży magazyn. Jeśli dostaniemy wsparcie, to będzie to największy magazyn w Polsce energii, który będzie właśnie magazynował energię z, z O Z E i oddawał w momencie, kiedy, kiedy klienci je potrzebują, bo dzisiaj to jest tak, że źródła te O Z E są niestabilne. One, no, jak kiedy wieje wiatr albo świeci słońce, no Polska nie jest akurat może najlepszym krajem do, do fotowoltaiki, aczkolwiek jest, obserwujemy ogromny rozwój w, w tym obszarze. To problemem jest właśnie przyjmowanie do sieci energii w momencie, kiedy, kiedy wieje, bo wtedy musimy po prostu schodzić z produkcją w, w naszych elektrowniach węglowych i to jest, i to jest, to jest utrudnione. A, w proces, a, a jeśli chodzi o, o ciepłownictwo, zmianę z węgla na gaz, będzie po prostu praca tych źródeł będzie elastyczna, także będziemy mogli na każde żądanie z, zapewnić klientom ciepło i energię w takiej jakości, jakiej będą potrzebowali.
Ogromne zmiany, ogromna transformacja energetyczna, właściwie transformacja całej gospodarki. To na koniec króciutko jeszcze zapytam o tą mapę drogową związaną z morskimi farmami wiatrowymi. Kiedy prąd pierwszy popłynie z morskich farm wiatrowych?
Planujemy koniec dwudziestego piątego, początek dwudziestego szóstego roku, tak? Takie są, takie są plany, to są dość ambitne plany, no ale dzisiaj jesteśmy jeszcze w harmonogramie.
Miejmy nadzieję, że zostaną one zrealizowane. Pięknie dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję bardzo.